Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Sobciu i ze mną jest TwójDentysta.
No, siema.
No elo. I będziemy się wymieniać, y, będę dawał smocze monety y, za C S A G O. Więc mam nadzieję, że po trzech godzinach y, namysłu w końcu się wymienię.
Zrobimy deala.
I zobaczymy, jak to będzie. No to jak to robimy? czterysta S M?
No.
I ty mi dajesz e, pasy do wszystkiego?
Do, do Steama.
No.
W tym C S G O. Potem ty znowu dajesz i ja ci daję e-mail. I sobie wszystko zmieniasz i potem dajesz tę resztę.
No dobra. Ja nie wierzę, że daję pierwszy, wiesz o tym.
No.
Kurwa, nie mogę. <laughs>
Kiedyś musi być ten pierwszy raz.
To nie jest mój pierwszy raz, tylko wiesz, ja cię nie znam i nie jestem pewny zbytnio. Ale mam nadzieję, że wymiana pójdzie zgodnie z planem. W sensie, że udana.
No oczywiście. Nie no, luz, nie ma co się stresować, nie?
O kurwa. Dobra, łapa i jebać to.
Dobra. Gdzie ci te pasy wysłać?
Yy, na metku możesz. Obczaję, chwila. Czekaj. Mm, Kafarski, ty to... Czekaj, bo ty to miałeś na tym...
To jest login.
Co?
To jest login.
No wiem, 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 wiem. Dobra. Już, co jest? Lol. Dobra.
Co?
Nic. Ja się loguję. E, coś hasło nie gra, chyba że źle wpisałem.
Przez L.
No dobra, działa. No i teraz y, doszło do ciebie ten, wiadomość. Kurwa, jeszcze raz wyślij, bo usunąłem przez przypadek. No dobra, mam.
Jest tam C S?
Już patrzę, bo wchodzi mi. E, jest C S. No, C S jest.
To lecimy dalej.
Jak dobrze sprawdziłem, to chyba jest. Dobra.
No jest.
Co?
Jest na silku tam. siedemnaście godzin tam jest wygrane.
Dobra. To kolejne czterysta, tak?
No.
Ech, niech stracę. No dobra, zaraz obczaję. A na jakiej poczcie ty to masz?
Na Interii.
Dobra, działa. Poczta działa. E, teraz mogę już zmienić to hasło e, na wszystko, ten, ten, wszystko.
Jeszcze raz powiedz.
E, mogę już na e, e-mailu zmienić hasło i tak dalej.
No możesz. Nawet możesz na swojego zmienić, nie? E-maila.
Poczekaj, e-maila nie, chyba nie będę zmieniał, tylko hasło zmienię i e, po wymianie ci dam ten, wiesz.
Okej.
No.
Chociaż lepiej e-maila zmień.
Czemu?
Na swojego. Bo ja mogę go odzyskać, nie? W każdej chwili mogę hasło odzyskać do e-maila teraz, nie?
Rozumiem. <laughs> Chyba naprawdę jest już się. Jak mało kto. Dobra, zmieniłem hasło na poczcie.
Okej.
Yy, yy, co tu jeszcze? Yy, to hasło zmienić, nie?
Dobra, to pozmieniałem. E, zmieniłem sobie w, na poczcie.
No.
I nie wiem, tam masz jakieś zabezpieczenie czy coś.
No mam. Zmień sobie na swoją pocztę. Najlepiej.
A właśnie.
Żeby potem nie było, nie?
Dobra, zmieniłem maila też. No i nie wiem, co tu jeszcze.
Wszystko chyba. Hasło i e-mail.
Czekaj, jeszcze zobaczę rynek, czy to jest na pewno C S. Ale raczej tam. siedemnaście kropka dwa godziny w ciągu ostatnich dwóch tygodni. Czyli jest.
No, kała. Wbity.
Wszystko dobrze poszło, więc jest git. No i jeszcze te trzysta smoczych monet, co nie?
No.
Co ty taki kurwa wyluzowany jesteś, ja pierdolę.
No co mam się stresować? Wyjebane, to tylko gra jest. Dzięki.
Dobra, dzięki za wymianę.
Gramy dzisiaj, nie?
Gramy pod wieczorek, e, nagramy coś i będzie git.
No. Dobra, to ja lecę, cześć.
No, siemano. I tak właśnie wymieniliśmy się za pięćdziesiąt P S C za C S A G O. Dokładnie tysiąc sto smoczych monet daliśmy mu. I dzięki za tą wymianę. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś problemów póź-, w późniejszym czasie. No i, no i to by było na tyle, więc trzymajcie się, cześć!